Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was coś, na co przez ostatni miesiąc naprawdę bardzo czekałem, a jest to P S X Kompendium. Jest to kompendium P S X-a wydane przez wydawnictwo OpenBeta z okazji trzydziestolecia naszej ulubionej szarej konsolki.
Album ten ukazał się niestety w mocno ograniczonym nakładzie. Tutaj wydawca podaje, że wydrukowano około tysiąc egzemplarzy i te rozeszły się praktycznie w ciągu pierwszego tygodnia. Całkiem możliwe więc, że z czasem, e, album ten osiągnie taki kolekcjonerski status.
Zaznaczam, że nie jest to na razie taka pełnoprawna recenzja, ponieważ chciałem się jak najszybciej podzielić z Wami z tym, co możecie zobaczyć w środku, czego możecie się spodziewać. Więc jest to tak naprawdę na dzisiaj taka prezentacja i takie moje pierwsze wrażenia na gorąco. Ale jeśli będziecie mieli ochotę, no to mogę przygotować dla Was później taką pełnoprawną recenzję już po przeczytaniu całej lektury.
Nie przedłużając dalej, przejdźmy do prezentacji. Od pierwszego kontaktu naprawdę idzie poczuć, że mamy do czynienia z takim wydaniem naprawdę premium. Tutaj przede wszystkim mamy twardą oprawę, powiększony format, oczywiście szyte bindowanie, no i przede wszystkim naprawdę świetnej jakości gruby kredowy papier. Powiem Wam, że ta okładka to jest prawdziwa bajka. No mamy tutaj motyw przewodni, czyli, e, właściwie odwzorowanie górnej części obudowy P S X-a. Mamy tą właśnie taką kultową, e, klapkę, logo, e, przycisk power, no po prostu bajka. Z tyłu okładki znajdziemy krótki opis zawartości. W dole mamy cenę okładkową, ta wynosi sto trzydzieści dziewięć złotych. Jest to całkiem rozsądna cena, biorąc pod uwagę naprawdę wysoką jakość wydania. Motyw obudowy konsoli zresztą przenosi się również na sam grzbiet tego albumu. Tak ciągle rozpływam się nad tą rewelacyjną okładką, a teraz pora zajrzeć do środka i zobaczyć, jakie czekają na nas tam cuda. Ale czad normalnie, no powiem wam, że to robi mega wrażenie. Ten kolaż to jest pierwsze, co widzimy, jak otwieramy album i naprawdę był to rewelacyjny pomysł. Już na wstępie mogę się przekonać o tej świetnej jakości papieru. Tu na początku nawet miałem takie wrażenie, że jakieś tam strony się może posklejały, ale nie, no ten papier naprawdę jest tak gruby. Dalej mamy wstępniaka, autorów oraz bardzo porządny, przejrzysty spis treści. Zaczynamy właściwie od samych podstaw, od samego początku. Tutaj dowiadujemy się, jaka była geneza powstawania pierwszego PlayStation.
A tutaj poznajemy właśnie takie kulisy tej nieudanej współpracy pomiędzy Nintendo a Sony, no gdzie Sony potem poszło własną drogą i zaprojektowało pierwszego P S X-a. To znaczy, że w sumie w takim śmiesznym obrocie spraw możemy podziękować Nintendo za, e, pierwszego Soniaka. Dalej przechodzimy do globalnego debiutu PlayStation. Dowiadujemy się na przykład, jak ta konsola radziła sobie na rynku amerykańskim. Sony, można powiedzieć, że całkiem pozamiatało konkurencję. Podoba mi się, że książka ta nie skupia się tylko na takim globalnym sukcesie P S X-a, ale mamy też nasze takie lokalne podwórko. A mamy taką polską perspektywę. Widzimy, jak P S X, e, powolutku zdobywał polski rynek, e, serca polskich graczy. No to jest coś, co naprawdę mocno reklamowano przy okazji tego wydania. No i mam nadzieję, że będzie to naprawdę ciekawa lekturka. To też może być całkiem fajny artykuł. Mamy tutaj obszerny tekst o różnego rodzaju peryferiach. Od kart pamięci po takie różne wynalazki ciekawe jak, e, wędka. Taką wędkę to nawet pamiętam, że ja miałem. No to był ten czas, gdzie mieliśmy początki ery trzy D i tutaj producenci naprawdę proponowali nam różnego rodzaju fajne właśnie rozwiązania, takie eksperymenty. Dzisiejszym kontrolerom właśnie brak tej fantazji. O, pamiętam, że to też miałem właśnie taki pad z integrowanym kółkiem. Naprawdę ciekawe wynalazki i szkoda, że takich się już dzisiaj nie robi. Za teksty odpowiadają tutaj redaktorzy znani z pisma P S X Extreme. No P S X Extreme to jest klasa sama w sobie, to jest chyba najdłużej, e, wydawany miesięcznik growy w Polsce. E, wiem, że nowe numery wciąż się ukazują, chociaż już jakiś czas nie śledzę. E, dajcie znać, jeśli, e, dalej czytacie, jak tam wygląda poziom, jak wam się podobają właśnie artykuły, e, w samym P S X Extreme. Może jeszcze kiedyś, e, sięgnę po jakiś numer. Ja mam zwłaszcza taki ogromny sentyment do tych pierwszych dziesięciu lat obecności Extrema na polskim rynku. A właśnie te teksty, te kultowe teksty od, e, Kosy, od Hiwa, od, e, Ściery, no to po prostu była taka złota ekipa, taki złoty skład, który do dzisiaj miło wspominam. Teraz przechodzimy właśnie do tej części albumu, gdzie omawiane są te najważniejsze, te topowe gierki z P S X-a. I te, jak widać, ułożone są według, e, gatunku. Tutaj zaczynamy od platformówek i gier akcji trzy D. A jak platformery, to po prostu nie mogło zabraknąć takich klasyków jak Crash czy Spyro. No po prostu klasyka, do której nawet dzisiaj wracam.
Jak jest jakaś postać, której tu nie mogło zabraknąć, to, to jest to na pewno bez wątpienia Lara Croft. Tutaj nawet widzę, że mamy modelki, które wcielały się w tamtejszych latach w rolę Lary Croft na różnego rodzaju targach, imprezach branżowych. No po prostu rewelacja. Mamy tutaj taką mapę, która przedstawia nam wszystkie właśnie przygody, wszystkie miejsca na ziemi, które odwiedziła Lara w swoich przygodach na szaraczka. Legacy of Kain, no kolejna perełka. Kultowe pierwsze G T A miało swój początek na P S X-ie. Wejście T-Rexa. No bardzo podobają mi się takie splash page, takie grafiki bezpośrednio z gry, rozbite na właśnie taki panoramiczny obraz na dwie strony. Brawa za oprawę graficzną, naprawdę, serio dobra robota. Całkiem dużo miejsca poświęcono tutaj różnym wyścigom, no gdzie oczywiście króluje Gran Turismo, ale całkiem dużo y, artykułów poświęcono również serii Wipeout, która przynajmniej według mnie całkiem godnie zniosła próbę czasu. Gry walki, a jakże niezastąpiony Tekken. No i nieco bardziej niedoceniane, ale przeze mnie uwielbiane Dead or Alive. W albumie tym nie zabrakło również wielu ciekawych wywiadów. Tu na przykład mamy jeden z ojcem serii Mortal Kombat, czyli z Edem Boonem. Gry R P G. No jak R P G to nie mogło zabraknąć oczywiście wszystkich finali, którym poświęcono tu naprawdę dużo miejsca. To prawda, no tu się w zupełności zgadzam z twórcami. Są po prostu takie chwile, takie momenty, które na zawsze zapadają w pamięci. Takich nieco mniej znanych, może dzisiaj trochę zapomnianych gier R P G to na przykład świetne Vagrant Story, e, które ja osobiście uwielbiam. To jest moje drugie ulubione R P G po Final Fantasy siedem. Teraz mamy gry sportowe. No te mnie jakoś specjalnie nie kręcą, ale z jednym konkretnym wyjątkiem. Tak jest, no nie mogło zabraknąć Jastrzębia. Jest Tony Hawk, no powiem wam, że nie zliczę, ile godzin spędziłem przy tej gierce. Tu bliżej końca widzę, że mamy wywiad z Davidem Jaffim. Tego pana możecie za czasów P S X-a kojarzyć chociażby z serii Twisted Metal. No a później już na PlayStation dwa został również ojcem serii God of War. Teraz tak przeglądając dopiero zauważyłem, że mamy też taką niebieską wstążkę. Niby taki głupi detal, ale powiem wam, że ja po prostu szaleję z takimi dodatkami. I już całkiem na koniec mamy takie różne eksperymenty, takie gry, które ciężko zaszufladkować. Mamy też gry niezależne, a nawet takie właśnie kultowe dyski demo. No takich rzeczy dzisiaj się już nawet nie robi.
Cały album zamyka nam taki oto indeks wszystkich tytułów, które pojawiły się w tym albumie. I to by było na tyle. Tak dobrnęliśmy do końca.
Czy warto to kompendium postawić sobie na półce? Moim zdaniem zdecydowanie tak, tym bardziej jeśli wychowywaliście się na latach dziewięćdziesiątych, na tych grach, macie sentyment do tej platformy, Szaraczek zajmuje specjalne miejsce w waszym, w waszym sercu. Myślę, że wtedy jak najbardziej warto sobie e, takie kompendium sprawić. Em, problemem może być dostępność, bo jak wspominałem, nakład praktycznie już jest wyprzedany. Tutaj ewentualnie można poszukać z drugiej ręki, można poszukać gdzieś na Allegro. Na pewno się jakieś oferty ciekawe znajdą. E, I wydaje mi się, że jest to na pewno kolekcja, która będzie w miarę czasu rosła w cenę. E, cena może szybko wzrosnąć, więc mi się wydaje, że akurat w tym wypadku warto się pospieszyć, warto sobie szybko taki, taki tomik sprawić. Będzie się świetnie prezentował, niezależnie gdzie go postawicie. Na pewno jest gigantyczny, na pewno wielki, na pewno jest taki właśnie wielki, przykuwa wzrok. A warto go posiadać, jest to prawdziwa skarbnica wiedzy o P S X-ie, do której ja osobiście bardzo często będę wracać. Kolejny raz dziękuję Wam, że byliście ze mną. No i zapraszam Was na wszystkie kolejne materiały. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!